Podczas dzisiejszej katechezy omówimy sobie temat nakazu słuchania mszy świętej oraz tego, co należy koniecznie wypełnić, aby obowiązek był zaliczony. Dlaczego w ogóle Kościół nakazuje udział we mszy świętej w niedzielę i święta? Mamy oczywiście trzecie przykazanie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, ale to przykazanie wcale nie precyzuje, że mają być to niedziela i określone święta. Prawo Boże mówi nam wyraźnie, że mamy dni święte w jakiś sposób obchodzić. Kościół natomiast, dając nam późniejsze rozporządzenia, precyzuje, w jaki sposób to należy czynić. I dlatego też te wszystkie przepisy, które są związane z uczestnictwem w mszy świętej niedzielnej, ze względu na to, że są ustanowione przez Kościół, a nie wynikają tak bezpośrednio z prawa Bożego, zaraz wyjaśnię różnicę, dlatego mogą ulegać pewnym zmianom i można od nich zdobyć różne dyspensy. Jeżeli mamy na przykład przykazanie nie będziesz miał bogów cudzych przede mną i ktoś by czcił innego bożka, to nie ma od tego dyspensy żadnej. Nie da się od tego dyspensować. Ale Kościół, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, ustanawia formę kultu. I ta forma kultu już może podlegać pewnym zmianom i przez wieki kształtowała się forma mszy świętej, która co do zasadniczych elementów ma w sobie apostolskie korzenie, ale wiemy, że przez wieki Duch Święty kształtował tę formę mszy świętej. Po soborze zmieniono formę zewnętrzną, ale niestety także zmieniono definicję dogmatyczną, która rozpoczyna mszał katolicki i to już jest nieuprawnione, dlatego że sprzeciwia się prawu Bożemu, bo mamy czcić jednego i prawdziwego Boga, prawda? Natomiast Novus Ordo prowadzi do utraty wiary w Pana Boga, a przez co pomniejsza Jego cześć. Dlatego jest on to obiektywnym, obiektywnym złem. Więc zachodzi różnica pomiędzy tym prawem Bożym, które trzeba zawsze przestrzegać i od którego nie ma dyspensy, a tym doprecyzowaniem, które Kościół zgodnie z prawem Bożym i tradycją ma nam podawać jako przekazania kościelne. To takie przypomnienie, czymże one są. Zatem msza święta w niedzielę i święta jest dla nas nakazana, dlatego że msza święta od samego początku Kościoła stanowiła od czasów apostolskich wszędzie to najważniejsze nabożeństwo katolickie. Wszystkie nabożeństwa tak naprawdę wypływają z mszy świętej i do niej prowadzą.
Trzeba powiedzieć sobie jasno za świętymi i także ojcem Pio, od którego ten cytat biorę, iż łatwiej byłoby światu istnieć bez słońca niż bez mszy świętej, ponieważ jej nieskończona wartość ze względu na ofiarę, która odnawiana jest na ołtarzu, w której sam Syn Boży składa się swemu Ojcu w mistyczny, sakramentalny sposób, jest nieustannym wzywaniem o Boże miłosierdzie dla tego świata, który uznojony jest w ludzką, ludzką nędzą, ludzkim grzechem. Zatem Boża sprawiedliwość jest ciągle łagodzona przez tę najświętszą ofiarę. Msza święta jest, co warto sobie uświadomić, jedyną ofiarą Nowego Testamentu, a wiemy, że ofiara jest podstawowym składnikiem, elementem każdego kultu, ponieważ jest ona wpisana w nasz sposób życia. Zwróćcie uwagę, iż wszystko się opiera na ofierze, wszystko czemuś służy. Nawet gdy obserwujemy świat, gdy obserwujemy biologię, jedne stworzenia niższe służą wyższym, poświęcając się tym stworzeniom dla rozwoju wyższych form. Ponieważ w tym świecie odbija się miłość Pana Boga w Trójcy Świętej jedynego, iż jeden żyje dla drugiego w Trójcy Świętej, jedna osoba żyje dla drugiej. I żyją te osoby w ciągłym oddawaniu się sobie wzajemnie i w tym świecie się to odbija, bo przecież Pan Bóg stworzył świat. Oczywiście świat nie jest ostatecznym celem człowieka, więc nie jest idealny, więc jest to tylko cień niewyraźny tego, co nas czeka po śmierci. Ale wszystko w jakimś, w jakimś sensie łączy się z ofiarą. Nasze życie, jeżeli ma być dobre i sprawiedliwe, nawet jeżeli jest to życie poganina, który nie otrzymał wiary, ale tak jest wpisane w naturę człowieka to, że dawanie się komuś, dawanie siebie komuś jest czymś najszlachetniejszym, iż oczywiście tylko psychopaci mogą sądzić inaczej. W, takie, dla takiej ogólnej wiedzy, prawda, człowieka o człowieku wiemy, że no, formą życia człowieka, tą szlachetną, jest ofiarowywanie się. Msza święta zatem jest ofiarą jedyną Nowego Testamentu, w której zawarte są wszystkie ofiary, jeżeli są połączone z mszą świętą, to wchodzą w tę ofiarę i ta ofiara jedyna czyni nasze ofiary malutkie, które z nią łączymy, na wieczność znaczącymi, bo w obliczu mszy świętej nasze poświęcenie jest niczym, ale gdy połączymy je z Panem Jezusem, który się ofiaruje, wtedy zdobywamy przed obliczem boskim zasługi <coughs> i podobamy się Panu Bogu.
Msza święta jest nieustannym ponawianiem ofiary krzyża, a my potrzebujemy ciągle stawać pod krzyżem, ażeby sobie uświadamiać cel naszej drogi i sposób osiągnięcia tego celu. Gdyby nie było mszy świętej, nie byłoby również Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie, a wtedy nie moglibyśmy przyjmować świętej komunii sakramentalnej, tego anielskiego chleba, który jest największym darem niebios dla człowieka. Widzimy zatem, iż msza święta stanowi centrum w ogóle całego wszechświata stworzonego przez Pana Boga i Kościół ma zupełną rację w tym, że zobowiązuje wiernych do słuchania mszy świętej przynajmniej raz w tygodniu i w dodatkowe święta nakazane. No dobrze, to jest taka podstawa teologiczna dla tego przykazania kościelnego, który za, które zawiera nakaz wysłuchania mszy. Ale co to znaczy wysłuchać mszy świętej? Otóż, ażeby wypełnić, zadośćuczynić temu obowiązkowi, człowiek musi być obecny fizycznie na mszy świętej, czyli swoim ciałem. A zatem nie można wysłuchać i zaliczyć o niedzielnego obowiązku przez radio, telewizję czy internet. Nie ma tutaj żadnego, prawda, usprawiedliwienia poza rzeczami niepokonalnymi, wydarzeniami niepokonalnymi bądź sytuacjami, które to usprawiedliwiają. Ale jeżeli jakaś sytuacja usprawiedliwia nieobecność na mszy świętej, to nie ma nakazu słuchania mszy świętej przez internet czy tam przez radio, prawda? Ponieważ to jest tylko dobra wola człowieka, który pragnie się połączyć z ofiarą i dobrze, że to czyni, ale gdyby będąc usprawiedliwionym i nie, nie, w jaki, z, nie mogąc uczestniczyć w mszy niedzielnej, nie wysłuchał mszy przez internet, to nie zaciąga żadnego grzechu, bo do wypełnienia obowiązku konieczna jest obecność fizyczna. Obecność fizyczna według prawa Kościoła to jest obecność polegająca na tym, że wy, drodzy wierni, siedzicie w ławkach i widzicie ołtarz i księdza. Czyli mamy ze sobą łączność. No dobrze, a co mają powiedzieć ci, którzy są pod kościołem, albo ci, którzy z racji na dużą ilość wiernych nie są w stanie już wejść do kościoła? Otóż w przypadkach, kiedy nie ma możliwości wejścia do kościoła, bo zalega liczny tłum, wystarczy moralna łączność z kapłanem i z tłumem. Jaki jest w kościele?
Można zatem stać na kościelnym placu i łączyć się moralnie aktem woli. Teraz mamy technikę taką, że mogą być głośniki na zewnątrz, możemy słyszeć, co się dzieje, słyszymy dzwonki, łączymy się z poszczególnymi elementami mszy świętej i oczywiście to wypełnia obowiązek niedzielny. No, co prawda w przygotowanej tutaj dla nas katechezie nie ma takiej, takiego przypadku, ale wyobraźmy sobie, że kościół jest w miarę pusty, jest jeszcze miejsce, a ktoś pragnie się tylko moralnie połączyć z kapłanem i niekoniecznie wynika to z tego, że ma problemy z sercem i mu jest za duszno w kościele. Czy on wtedy zalicza mszę świętą, czy ma wypełniony obowiązek, czy nie? Otóż jeżeli czyni to wprost z lekceważenia, trudno mówić o wypełnieniu niedzielnego obowiązku. Natomiast jeżeli stoją za tym jakiekolwiek przesłanki, które usprawiedliwiają to, że jest na zewnątrz, to oczywiście, o ile łączy się moralnie z mszą świętą, msza święta nawet wtedy będzie oczywiście uznana za, obowiązek będzie uznany za wypełniony. Ale gdyby ktoś odkrył w sobie dziecko, jakiś młodzieniec i, i chciał pojeździć na tych traktorkach z przedszkola w czasie mszy, to moralna obecność będzie wtedy wielce wątpliwa. A tak jak pamiętamy z poprzednich katechez, od siódmego roku życia każdy człowiek ma nakaz uczestnictwa we mszy świętej w niedzielę i święta nakazane, więc jak jakieś dziecko ośmioletnie jednak na tym traktorku tam jeździ, no to trzeba uświadomić takiemu dziecku, że nie wypełnia obowiązku niedzielnego. Dobrze, idziemy dalej w takim razie. Jeżeli mamy taki obowiązek, to co będzie grzechem ciężkim, a co będzie grzechem lekkim? Otóż ogólnie, żeby wypełnić obowiązek niedzielny, należy być na mszy świętej od samego początku, czyli od rozpoczęcia modlitw u stopni ołtarza, aż po sam koniec. I to jest, czyli do ostatniej Ewangelii. To jest wypełnienie obowiązku niedzielnego. Natomiast grzechem lekkim byłoby opuszczenie mszy świętej katechumenów, czyli od tak zwanej ministrantury, czyli od tych modlitw u stopni ołtarza, aż do ofertorium. Czyli jeśli ktoś nie byłby na pierwszej części mszy zwanej katechumeną, dlatego że ta msza w starożytności była czasem, w którym mogli być również obecni na mszy przygotowujący się do chrztu, zwani katechumenami.
Oni przebywali wtedy w narteksach i wysłuchiwali tego, co dzieje się w kościele, słuchali przede wszystkim kazania nauki, ale po kazaniu zamykano drzwi i w mszy świętej uczestniczyli tylko wierni, dlatego druga część mszy nazywa się mszą wiernych. Wierni to ci, którzy przyjęli chrzest. Stąd to starożytne rozróżnienie na dwie części. Więc kto by opuścił mszę katechumenów, popełnia grzech lekki. Natomiast grzech ciężki to jest opuszczenie jednej z głównych części mszy wiernych, czyli ofiarowania, przeistoczenia i komunii kapłańskiej. To są trzy główne elementy mszy świętej wiernych, które do wypełnienia obowiązku pod grzechem ciężkim są konieczne. Kto by opuścił na przykład przeistoczenie, a zdaniem wielu moralistów także i komunię kapłana, ten opuściłby najistotniejszą część i liczy się, jakby wcale nie był na mszy świętej. Czyli wyobrażamy sobie sytuację, że ktoś oczywiście przyszedł na mszę i tak było długie kazanie, co oczywiście się może księdzu zdarzyć, że już zmęczył się, zdenerwował na księdza, mówi: dobra, wychodzę, wrócę na komunię, muszę trochę odpocząć. Więc jeżeli nie stoi za tym żadna poważna przyczyna zdrowotna, tylko widzi mi się, to opuszczenie tych najważniejszych części mszy jest równoznaczne z tym, że na mszy nie było się wcale. Oczywiście to, o czym tu mowa, to jest kościelne prawo, które zawsze powiada, że trzeba to minimum wypełnić i to minimum prawo podaje, bo Kościół Matka jest miłosierny, ale trudno sobie wyobrazić, iż człowiek, który ma żywą wiarę, takim minimalizmem by się zaspokoił. Należy na mszy świętej być nie tylko od rozpoczęcia modlitw u stopni aż po ostatnią Ewangelię, ale należy na mszę świętą przybyć nieco wcześniej, aby się do niej przygotować i po mszy świętej pozostać nieco dłużej, aby za mszę świętą podziękować. Niezwykle istotnym elementem, o którym prawo nie wspomina, gdyż nie jest to pod grzechem ciężkim, ani żadnym w ogóle grzechem, jest kwestia dziękczynienia. Prawo nie mówi tu, że brak dziękczynienia jest grzechem, ale wszystkie święte postacie w Kościele, wszyscy święci, wszystkie podręczniki do życia duchowego podkreślają wagę dziękczynienia i na pewno brak dziękczynienia jest zaniedbaniem.
Które może wynikać z lekceważenia samej mszy, czyli może jakiś nawet tutaj grzech lekki, lekceważący mszę świętą się pojawić, bo nie mam żadnego powodu, ażeby wychodzić, jak jeszcze pieśń trwa, ale już wychodzę, bo mi tak się podoba. To to jest bardzo przykre. To jest po prostu opuszczenie Kościoła z pobudek no, bardzo egoistycznych. Oczywiście w naszej sytuacji czasami ktoś właśnie względy zdrowotne, opieka nad dzieckiem czy starsza osoba, no po prostu już musi opuścić kościół, by zaczerpnąć powietrza, albo jest jakaś inna konieczność, bo pociąg, bo autobus, to jest zrozumiałe, ale jeśli nie ma żadnych podstaw, ażeby wyjść z kościoła, a obrazek taki, może nie mówię tego wprost do was, drodzy wierni, ale obrazek taki się zdarza, że pieśń jeszcze jest, trwa, a na zewnątrz już trwają rozmowy polityczno-społeczne. I to jest niepokojący obrazek z punktu widzenia duszpasterza, któremu zależy, aby wszystkie owce kochały Pana Jezusa i dla Niego żyły. I to jest niepokojący obrazek, że nawet tych paru minut nie jesteśmy w stanie po mszy wytrwać na dziękczynieniu, które jest dziękczynieniem za złożoną na ołtarzu ofiarę. Ta ofiara, my możemy być na mszy, możemy stać pod krzyżem. Mamy niewyobrażalny przywilej. I teraz za ten przywilej należy podziękować po zakończonej mszy. Więc dziękczynienie po mszy nie jest równe dziękczynieniu po Komunii Świętej. I te parę chwil chociażby pozostać. A jeżeli już musimy gdzieś jechać, musimy, prawda, szybko na autobus, na pociąg albo trzeba jechać do domu z jakichś ważnych powodów, nic nie stoi na przeszkodzie, ażeby w czasie podróży uczynić dziękczynienie prywatnie bądź w ramach całej rodziny, która wraca samochodem, jak nie można było zostać w kościele. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rodzice uczyli dzieci, że Panu Bogu za samą mszę świętą trzeba dziękować. I to jest hojność naszego serca, to jest wielkoduszność. Bo no, nie ukrywajmy, że jedną z najsmutniejszych form jest ta praktyki pobożnościowej jest taka, że wiem, iż prawo mówi od do i przychodzę jak jakiś robot, prawda, wypełnię swoje zadanie i już wychodzę, mam zaliczone, odhaczone. No, nie sądzę, aby ktokolwiek z nas chciałby, aby ktoś tak nas traktował, stąd też uważajmy, by nie traktować tak Pana Boga.
A zatem praktyczne wnioski są takie. Kto spóźnił się do kościoła i przyszedł na Ewangelię, bądź też jeszcze na kazaniu, czy też nawet na credo, jest pod grzechem lekkim obowiązany uczestni- uzupełnić tę część mszy świętej. E, czyli jeśli by się ktoś spóźnił bez żadnych powodów, e, to, a jest jeszcze msza następna, może to uzupełnienie, jak mówi nam prawo Kościoła, uczynić na drugiej mszy i to, co zaniedbał na pierwszej, może dopełnić na, na drugiej. Oczywiście obowiązek ten jest pod grzechem lekkim, ale jak mówią nam moraliści, od tego obowiązku pod grzechem lekkim usprawiedliwia nawet mała niewygoda. W warunkach naszych, gdy wierni mają często wiele kilometrów do pokonania, by tu przybyć, już jest to usprawiedliwienie, już jest ta lekka niewygoda. Ale znowu to jest Matka Miłosierna Kościół, który nie chce, ażeby wierni zaciągali grzechów, gdy nie muszą zaciągać tych grzechów, więc są te obowiązki minimum podane. Natomiast jeżeli ktoś z wielkoduszności spóźnił się, a szczególnie jak się spóźnił z własnej winy i nie ma żadnej przeszkody, ażeby pozostać i wysłuchać mszy do tego momentu, co się spóźnił, może to uczynić, a nawet gdyby nie miał żadnej trudności, bo mieszkał obok i nie miał żadnych obowiązków, jest do tego zobowiązany pod grzechem lekkim. Natomiast kto przyszedł już po ofiarowaniu, jest zobowiązany pod grzechem ciężkim albo zostać do końca i uzupełnić brakującą część przy drugiej mszy, albo wysłuchać nowej całej mszy świętej. Od wypełnienia tego obowiązku usprawiedliwić może tylko bardzo ważna przyczyna. Kto by przybył natomiast już po przeistoczeniu, ten jest winien iść na całą następną mszę świętą. Takie są zasady uczestnictwa słuchania mszy. Dobrze, to teraz jeszcze omówimy sobie jeden mały punkt i na dzisiaj zakończymy, mianowicie jak należy słuchać mszy świętej pobożnie. Otóż Kościół mówi, nie wystarczy sama fizyczna obecność. Jeżeli Kościół żąda obecności i udziału, to żąda udziału świadomego. I papież Pius dwunasty w swojej encyklice Mediator Dei potępił zdanie niektórych liturgistów, którzy uważali, że msza święta jest funkcją społeczną i że nie wolno kapłanowi sprawować jej bez ludu. Owszem, sam kapłan, sprawując sam mszę świętą, jest tym, który wypełnia wolę Kościoła i nie potrzebuje ludu wiernego, ażeby dokonała się w pełni ta ofiara i była Panu Bogu miła, to jednak Kościół, pomimo potępienia tego zdania, które niestety po soborze bardzo się wzrosło w siłę, ponieważ jest ono dzisiaj często przytaczane, że msza święta to jest ta jedna, wspólnie ją wszyscy odprawiamy na tych niemalże samych zasadach, a ksiądz jest tylko organizatorem tego czasu. Oczywiście jest to herezja. W każdym razie, niemniej Kościół zawsze podkreślał społeczny wymiar mszy świętej i sama liturgia i teksty liturgiczne pokazują, że kapłan sprawuje tę mszę świętą w imieniu całej społeczności chrześcijańskiej i za tę społeczność. Zatem wypada, aby ci, w których imieniu składa się ofiarę, brali we mszy świętej jak najbardziej czynny udział, ale według swojej funkcji jako wierni i według różnych sposobów słuchania mszy, które Kościół przez wieki wypracował i które są nam dostępne. Oprócz tego, że to musi być świadome, a podstawą tej świadomości jest zjednoczenie się z ofiarą Pana Jezusa, czyli świadomość, co się dokonuje na ołtarzu. I z tego jednego zjednoczenia, które jest tak niezwykłe, to już wystarczy, żeby tą mszę świętą jak najlepiej przeżyć i po prostu całym sobą się zjednoczyć z tą ofiarą. To jest to, to centrum, to jest to najważniejsze. A czy my to zrobimy w ramach mszy śpiewanej, czy my to zrobimy z mszalikiem, czy my to zrobimy z różańcem, czy my to zrobimy medytując Boże Prawdy, to już jest kwestia drugorzędna. Pierwszą rzędną jest przez jakikolwiek sposób słuchania mszy wypracowany przez Kościół jednoczę się z ofiarą. W tym oczywiście szczególnie pomaga cisza tych najważniejszych momentów i cisza kanonu, która zmusza mnie do wewnętrznej pracy podczas mszy, ażeby zjednoczyć się z tym, co jest na ołtarzu. Dlatego arcybiskup Lefebvre w jednej ze swoich konferencji tłumaczył, iż takie e, chęć zrozumienia wszystkiego, co kapłan mówi po łacinie i taka wręcz niewolnicze przywiązanie do e, polskich tłumaczeń i ciągłe ich poszukiwanie może, choć nie musi, podkreślam, może zachwiać tę istotę spotkania człowieka z Golgotą i z Chrystusem, który się za nas przez kapłana oddaje w ofierze. Więc bez wszystko ma temu służyć. Jeżeli komuś służy mszalik w tej formie, bardzo dobrze. Jeżeli komuś służy co innego, bardzo dobrze. Ale wszystko ma prowadzić do tego wewnętrznego zjednoczenia i to jest ta świadoma, świadome uczestnictwo we mszy i uczestnictwo, które wymaga od uczestników dobrej intencji, czyli właśnie tego zjednoczenia.
Oprócz tego od uczestników świętej liturgii, świętych obrzędów umaga się, uwa-, u, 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 wymaga się także należytej uwagi. Rozróżniamy uwagę zewnętrzną, która polega na odpowiedniej postawie zewnętrznej, godziwym stroju, właściwych formach zachowania. Trudno na przykład mówić o uwadze na mszy świętej u człowieka, który by rozmawiał w kościele podczas mszy, czytał rzeczy do mszy nieprowadzące, bądź który by na przykład spał, oglądał się, obserwował, zastanawiał, myślał nad różnymi sprawami. Trudno zatem tu mówić o uwadze. Ta uwaga ma być zawsze skupiona na ołtarzu. Jeżeli nieuwaga już dojdzie do takiego stopnia, że człowiek oderwał swoje myśli całkowicie od, od swojego ołtarza, no to trzeba przyznać, że taki chrześcijanin nie wysłuchał należycie, godziwie mszy świętej. I wtedy oczywiście to może być niezawinione, ale jak się tylko to rozpozna, natychmiast należy wrócić i nigdy takich rozproszeń nie lekceważyć. Zadość uczyni przykazaniu wysłuchaniu mszy świętej ten, kto jest roztargniony, ale nie tak, że zapomni o głównym celu mszy świętej, albo że przez główną część mszy świętej nie wie, co się dzieje przy, dość, przy ołtarzu. Zadość uczyni przykazaniu wreszcie i ten, kto się wcale nie modli, ani nie bierze czynnego udziału we mszy, tylko stoi, patrzy i słucha. Jednakże taki udział nie przynosi wiele pożytku, a Panu Bogu nie przynosi czci. Dlatego papież Pius dwunasty w encyklice Mediator Dei zachęca wiernych, by z wszystkich sił starali się brać udział we mszy świętej jak najbardziej żywy. To samo podkreśla przy-, brzmienie przykazania kościelnego: w niedzielę i święta we mszy świętej nabożnie uczestniczyć. To pomódlmy się teraz za cały Kościół Święty, święto konsekracji Bazyliki na Lateranie.